Ech. Każdym postawionym krokiem wydaje mi się, że mój pomysł, czyli sfotografowanie potwora, który gdzieś tutaj w tych lasach jest, wydaje się coraz gorszy, im, im dalej idę w las. Zwłaszcza, że są jeszcze potwory, ale już chyba za późno, żeby się wycofać, co? Ech. Jak tam mój ekwipunek? Firma do aparatu, rzeczy, żeby wywołać zdjęcia. Stacja do wywoływania zdjęć też jest. Moja siekiera. Do jedzenia, sama kamera, aparat i latarnia. Ta noc się nie kończy, jakby, jakby ja tu idę już od kilkunastu minut, a zmierzch był przez jakieś... I żem wykrakał teraz. A zmierzch był naprawdę dawno temu. Jakby to się nie kończyło. Nie wiem, nie wiem co się tu dzieje, ale... Ale be-, teraz wolałbym gdzie, być dosłownie gdziekolwiek indziej. To było? Chyba, chyba trzeba jakąś, jakąś bazę obserw-, obserwowniczą ogarnąć. Coś jest? Nie. Ale za mną coś jest. Zbierzmy jagody. Ech. Ludzie mówili, że w tych lasach żyje coś naprawdę okropnego. Nie mówię dokładnie co, ale podobno potrafi się świetnie maskować pośród drzew, co naprawdę mi nie ła-, nie ułatwi znalezienie go. Czymkolwiek by to nie było. Ech. Dobra, może zetnijmy drzewo, jakieś, jakąś początkową bazę, jakikolwiek szałas, żeby to przeżyć, zróbmy. Też z jedzeniem by się przydało coś zrobić. Na pewno coś tutaj do jedzenia znajdziemy. No, znaleźliśmy jagody, ale... Ale to mi wiele nie pomoże. Niebo aż czarne. A w tej porze roku podobno wszystkie dziwne... Słyszycie to? Nie, ja słyszę kroki, chwila. Albo to moje serce, trudno powiedzieć szczerze. Oj, nie jest dobrze. Naprawdę nie jest dobrze. Ła! Jest naprawdę źle. Mówili ludzie, że to coś stawia o-, ogromne ślady i ciężkie kroki, więc to może być to. To czym jest to? Trudno powiedzieć.
Jakby umilkło. Ale wezmę to jako szansę na zebranie podstawowych narzędzi. Jest źle. Czemu ze wszystkich ludzi akurat ja, taki boi dudek, na takie coś się wybrał, to nigdy nie zrozumiem. Okej. Przynajmniej tutaj powinniśmy być bezpieczni, przynajmniej przez chwilę. Nie podoba mi się to, naprawdę mi się to nie podoba. Już nie mówiąc o wszystkich innych potworach, które są w tym lesie. Hmm. Te wszystkie drzewa są tutaj takie wysokie. Może by tego użyć. Na jednym z nich zrobić jakiś jakby domek na drzewie, jakiś szałas. Zawsze będziemy trochę wyżej, będziemy dalej niby od niebezpieczeństwa. Uff. Ciepło latarni mi przynajmniej odgrzewa, ale boję się, że stąd wychodzić trochę. Okej, na razie, na razie czysto. Bym się tu może zagłębił trochę. Kto wie, czy nie znajdę jakiejś, jakiegoś żelaza może. Słyszę to. Cały czas słyszę te kroki. No, nic z tego, nic dobrego z tego nie wyjdzie, mówię wam. Jest więcej żelaza, ale właśnie czy nawet zbroja mnie przy tym chyba nie uchroni, cokolwiek to jest. Bo ludzie, z tego co słyszałem, co ludzie mówili, to wiele osób takich jak właśnie ja tutaj przy, przychodziło do tych lasów i chcieli właśnie dostać dowody, że cokolwiek tutaj jest, istnieje, ale w sumie z tego co słyszałem, to prawie nikt nie wrócił, no, no prawie. W sumie to nikt nie wrócił. Duża jaskinia. Co to? Okej, okay, myślałem, że tam coś jest. Ale z tego co wiem, to o ile to coś, czy czegokolwiek tutaj szukam teraz, albo co szuka mnie, co jakby było to trochę gorsze, to jest głównie na powierzchni, więc jak jestem w jaskiniach, jestem bezpieczny. Co nie wiem, czy jest lepsze, nie, czy gorsze. Wszystko przepalone, przypadkowo chyba, no właśnie, zrobiłem zdjęcie piecyka, ale to nic. Tam trzeba będzie jeszcze zająć się butelkami z wodą, jak będę chciał jakiekolwiek zdjęcia w ogóle wywołać, ale to jeszcze na to mamy czas. Tam jest więcej żelaza, bym po to poszedł nawet. Tutaj teren nie jest zbyt przyjazny. Aha. Dobra, szybko wchodzimy. Padaj. Okej, dawaj, kop, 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 kop. Dobrze. Nie, wy, nie wybuchnął mi żelaza, jest, jest w porządku.
To było... Czy na pianinie gra, czy już kompletnie tracę rozum? No i tak nawet nie wiem, czy tam sobie w ogóle wchodzi, tam jakby tutaj nic ciekawego nie ma. Dobra, chyba wracam na górę, bo jakby mam żelazo, przepalę się to jeszcze. I bierzemy się do roboty jako poszukiwacze potworów. A będę musiał kupić nowe spodnie po tym wszystkim. I jesteśmy już na powierzchni, dobra. Ale nie będę słyszał żadnych kroków, będę szczęśliwy. Ale jeszcze deszcz pada, więc... Ech. Zapowiada się dzisiaj bardzo burzliwa noc. Dobra, przejdźmy dalej. Najgorsze jest to, że ja w deszczu dużo nie widzę, więc nie będę wiedział, czy cokolwiek ja szukam i szuka też mnie. I tam cicho bądź. Please. Skąd one nadchodzą w ogóle, bo nie... Nie widzę. Nic nie widać. A może to wszystko są jakieś kłamstwa? Może ja tu jestem sam? I po prostu sobie ze mnie robi żarty? Mam nadzieję, że nie. Skąd one nadchodzą, te kroki? Się nie chcę ruszać, bo tu jestem dobrze schowany pod tym drzewem. Ale są coraz głośniejsze. Uff. Może powinienem zgasić światło? Rozglądaj się. Nie. Jest coraz głośniej. Co tu się dzieje? Tam jest światło. Może niedobrze mi. Co? Nie, ciągle idzie. Uff. Gdzie to jest? Co to jest? Nie są żadne żarty, tam ale coś jest. Trzeba było. Przejdę pod drzewami. Nie, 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 to jest zły pomysł, to zły pomysł.
Okej, deszcz przestał padać. Te kroki nie przestały. Potrzebuję jakiegoś bardzo wysokiego drzewa. Tam to wygląda dobrze. Czy to coś wie, że ja tu jestem? Czy to jest może nade mną? Nie, jest wszystko w porządku. To jest? To... Jakby zepsute radio? Nadchodzi stamtąd. Nie, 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 to nie może być prawda. Nie, to nie może istnieć. Wielkie kroki. Maskuje się w drzewach. Radio. Nie może przecież być Siren Head, prawda? Zdjęcie, zdjęcie. Tam jest. Tam jest. Widzę go. On tu idzie. O, o cholipka. O nie! Chop się. A!